Co najpierw otworzyć? Te, te, te...
Czekaj.
O. Te, te mute?
No, te, te, no.
Najpierw te mute.
Fajnie na tej czułości.
Mhm. Te mute fajne są, fajnie wyglądają.
Dobra, do brawy bym chciał uni uniform do brawy.
O.
Wow.
O!
<laughs> I do glaza akurat.
Do glaza, super.
Ładne.
No. O, o.
O, ładne!
No fajne. O, i gówienko nie dało. Ły, ale...
O, ładne!
Eee.
O, ładne. No ściek. To najpierw te Bravo, czy najpierw Alfa?
A, alfa.
Alfa? No osiemdziesiąt dwa alfa paków.
Alfa Bravo.
Dobrze. To ja w sumie liczymy, nie wiem na co. No Black Ice chyba, I guess, no bo to do sprzedania, nie?
Li liczymy, ja będę liczył Black Ice i legendy.
I guess. O, o, dobrze. Ale wiązanka, splot jaj.
Teraz będzie Black Ice.
Teraz będzie niebieski.
Oje.
Chibi.
Chibi mogą też dropić. Chibi bym chciał.
O Boże.
Bo Chibi używam do postaci, jak mi dropi dane Chibi jakieś. O, ale militaria, osuwisko.
A nie jest zły.
Legenda będzie. O, no taki.
O.
O, cały czarny uniform. Jak ktoś lubi w sumie. Legenda. Co to będzie? E, mam to jak coś, tak. Ja to mam.
Uuu.
Nie, nie mam. A nie mam, a bo to jest komplet, ale mam z
Nie masz.
Fajne.
karnetu jakiś. No spoko całkiem. Spoko uniform.
Jeden.
O, zobaczmy. Iś. A, Niemcy.
Ładne.
No, kolorystycznie spoko. Iś.
Używam tego akurat.
Ja też.
O!
Oho, ale kona, kona.
O, najlepszy skin.
Konna.
Iś. Chibi.
Fajne.
Okej, no, I mean, o. Będzie, o,
Black Ice.
Ale nie użyję nigdy też.
patrz, oil, oil spill będzie. A, okej.
O!
<laughs> Okay. A ja to mam.
Warli.
Także dwa tysiące. Chivalry Gaming, nie? Iś. Wow.
O kurwa, cowboy ty.
North Star Cowboy. Oho. O. North Star, nie, to jest Ember Rise.
Ale piękne.
O, duplikaty. Mm. O. Ole, ole, no normalnie używam już.
Kondonik.
Iś. O, jak zielono mi.
O.
Wilczek.
Zielono mi. I niebieski.
O!
Legenda. I co będzie? Uniform, który chyba już mam.
O.
Ale sadgę, dlaczego? O, legenda!
O!
Druga pod rząd.
O!
Back to back.
Iś. Uniform do tego. A mi no żyję sobie.
Antylopa.
Antylopa.
Ale co to zmienia? Nic chyba prawie.
Ale
Nie wiem, antylopa.
No.
O, czarny ten, Steel Wave.
I wracamy do zieloniutkich.
Steel Wave nie są aż takie złe niby.
Jest. O!
Bro.
Piciu masz.
Piciu, dzięki, picio.
Manierka.
I będzie...
O, Black Eyes.
Black Ice.
A, mam to też. <laughs> Bro. Excuse me, ta gra mnie nie...
A to by mi się, mi się by przydało akurat.
Nie jest złe z takim koną. O, to to zero takie. A, o.
Sara?
Dobra.
Sara.
A, to jest tego Harry'ego córka.
A, córka Harry'ego.
A, o, Harry is dead, bro.
Pies.
Sadgę, daję mózgu zaorał. Shadow Legacy.
To był pies jej.
Yes?
Zjadła psa, ciułałę, jak ten,
Nie.
O kurwa.
kojarzyło?
O, ja pierdolę, ale to pasuje, ty.
Róże.
Ale drip, bratku.
<laughs> O, różowy, jeden Black Ice będzie chociaż? O, jest. O, do Jagera, uuu.
Oj, do Egera, no.
Ty, jak Jinxie chciał przecież zawsze, to jemu nie dropiło.
Proszę pana.
Teraz ja mam. Chibi jakieś może? No nie, te pieprzone New Bloody.
Nie, nie podoba mi się tego.
No nie, no są okropne te New Bloody, daj spokój. O, wow, ale Voidedge. Okej, okej.
Pierwszy powołany do wojska.
Co to? North Star, no właśnie, duplikacik.
No to już było.
To tym razem. O, ale no będę grał na pewno takim skinem.
O.
No okej.
No okej.
Chibi?
<laughs>
Nie, a taki, nie wiem, czy ja tego nie mam.
Fajne.
No, taki, taki, taki clean w miarę, powiedzmy. Takie, lubię takie drewniane skiny właśnie do broni, jakoś mam taki sentyment, nie wiem dlaczego, tak clean wyglądają, ale no tak mniej może
Klasik.
Ezio, kurwa, co?
tego.
Battlefielda.
No może, I mean. Chibi jakieś coś?
Z tym kapturkiem, nie?
Nie, a mam z maską takie, a duplikat takie.
Altair na dripie.
Jojt. O, też mam chyba.
Ładny.
A nie, nie mam, o, okej, do kolekcji, I guess, nie? No, Crystal ten, Guard, duplikat, no headgear do doka, no.
Co to jest? A dog.
Chibi?
Fajne rzeczy mu sypie.
Nie. No tak, I mean, nie, no, duplikaty same póki co coś. O, różowy, co to będzie? O, kurde.
Uuu.
Ale no A U G mi się podoba, bo lubię czarno-złote, więc spoko.
E, ale ładne, ładne, no.
Użyję dla wszystkich, ale i tak nie gra się AUGiem, bo jest tragiczny, ale podoba mi się. O, to teraz, uwaga, iść. What the fuck? Ej,
Eee.
Fajne. Też mam.
pierwszy raz takiego skina widzę w ogóle na oczy.
Fajne, no.
Zajebisty.
No, spoko, ej. Actually, funny, funny. Ej, nie widziałem takiego skina. O kurde, jak oddaję nagle.
What the hell?
A. Wow.
Pirat drogowy.
Pirat drogowy.
Pirat drogowy.
Pirat drogowy, to ty kapel
Half-Life.
Skin dla mnie.
dzisiaj. <laughs> To ty dzisiaj, pirat drogowy.
<laughs>
Jojt. Iś.
A, kapel zapierdalał?
Proszę tak nie mówić.
Proszę tak, nie, nie no. Wszystko było pięknie, tak? Proszę tutaj, no. Iś. Ale kwiatuszki daję tutaj. A to mieliśmy już właśnie, nawet teraz. Chibi? Nie, o, do, do, do gona.
Ale
Gon.
Mm.
nie jest.
Black Eyes do Gon siedem, kurwa, to by było.
No ładno, no jest spoko całkiem. Blaka jest gona, nie.
Gon siedem?
O, proszę, proszę, broń, z którą gram.
O! Mm. Do glazury.
Do glazury, do tego, no fajnie, fajnie. Wolę swoje elite ogólnie. <laughs> Ale dobra. Uuu, ej, całkiem fajnie daje tych niebieskich. What the hell? Eee, takie, takie...
Gęste chmury.
No nie
Fajne.
Takie...
jest, nie jest złe. Takie mogło być gorsze, jak Crystal Guard kolejne.
<laughs> Kapturek, kurwa.
Ale ten dripek tego Floresa to wygląda. O, legenda!
Rozpierdala mi, o.
Będzie do obrawy. O my. Na wodę? Niby tak.
A to ja dostałem wtedy też i te, mi się podoba ten skin.
To jest fajne.
No śmieszny taki, bo on chyba jest ogólnie, nie wiem.
No.
Eh, okej.
Może być.
A jak je wyjść, to okej.
No, bo chyba jest dostępny czasowo, chyba tak jak patrzyłem na ten, jak oglądałem ludzie openingi robili, to mówili, o fajnie, jakiś tylko teraz jest. O, duplikaty, a ja się nie znam. Już. Aha.
O, fajne.
Zastrzeżenie, warning, skażenie. Jak do Sylwka do pokoju wchodzimy. O, o fuck, bro.
O fuj.
Przemko wyczuł pieniądze.
O, Przemko wyczuł pieniądze.
Open.
O, Steel
Chce mnie, kurwa?
Ale to się kurwa nie śpi.
O. Przemek. O, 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 nice.
O, Chibi, policaj.
Chibi, chibi poproszę.
Czy on miał zwiększoną precyzję czujniku myszy, wskaźnika myszy włączoną w Windowsie?
Chibi fajne, fajne. Iś.
No.
O, ale, mm,
O fuj.
I to cały czas tak grał?
piękne. Proszę państwa, o, ale różowych z tych brawo ładnie trochę.
Się wiesz, że nie jest pierdolnięty?
O Boże. The hell, man.
Fajne.
Takie do sela.
W pierwszej rundzie cztery kile zajebałem.
I cztery były pierwszy.
Ło.
Fela.
O. Ciekawe.
This film is creating a monster.
Voidage. O.
Co dropnął sukinsyn?
Neon Dawn.
Rzeczy.
Trochę, trochę nie, trochę różowych.
A, nie.
A
Dwa Black
Wow,
ten się
Ice'y.
high caliber.
wstawić.
Parę fajnych skinów.
Parę fajnych skinków. O, to nie jest fajny grzyb.
Ale przeważnie lepiej coś tam.
Różowy, co my tu mamy?
Tak się ocknąłem, bo stwierdziłem, uuu,
Mam tego headgear. Ja to używam do niej.
Uuu.
ej, fajne.
O, ma.
Ja to mam i używam
Eee.
Ale to to jest do wikrzonki, kurwa.
tego. No do krzonki, no ale cóż.
Obudziłem się, bo zachciało mi się szczać, ale słyszę takie uuu, biegające do pokoju, ja miałem takie, tam coś się dzieje.
O, Kamehameha. O, wow. Tam coś się dzieje.
Walimy se konia po przyjacielsku.
No i no, różowiutki, co my tu mamy?
O, Black Ice.
O Boże, do dziadków skinek lub...
Chuj, w dupę, kurwa.
A, mam to.
Luksus.
Luksus,
Duplikat.
Lukus.
duplikat.
Się kurwa połowa tego
Luksus, nie, Lukusus.
O, Night Shift, o nie, Grot, o kurde, o, a duplikaty same pokczam.
openingu zwróci zaraz.
Ma czterdzieści pięć renomy. Zaczął.
Halo. O, cudowny.
A już dwadzieścia pięć tysięcy.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia sześć.
No właśnie, o, iś.
O.
O, też lider.
O!
Ten, ten nie jest jak ten auk ładny.
Ten, no, ten auk duży był, nie? O, uwaga.
Kurwa, leci fioletowy za fioletowym. E, u, e,
Uuu.
Ładne.
e, e, to jest fajne.
Podoba mi się, no fajne, ale nie, nie gram X-emką troszkę, ale ładny, ładny
Fajne takie błyskotka.
Świeci się jak psy jajce.
skinek. No.
Ale ani Ace'em nie zagrasz z tym, ani Thatcherem,
No właśnie, bo to jest
Jeszcze brał
ani Castlem.
najgorszy shotgun w grze.
kurwa. Ja idę się o...
Trafiliśmy to dzisiaj w openingu, co jest?
Ten zdążył zaopanować wszystko.
No to się wiesz, no co to czekać, speedrun trzeba, no kurde. I...
Zielony streak, co się dzieje?
Oh, that's kinda interesting.
M P. Wiejska oznaka wojskowa.
Legenda! Aha, naprawdę.
To było.
Wy sobie żart robicie?
Ale kurwa scam.
Ale unlucky to się nazywa, ty. Dwa razy ten sam. Shadow Legacy, wow. Dzięki. Chibi może coś?
Czemu Shadow Legacy pomarańczowy?
<laughs>
Bro, what is this?
Lista pomarańczowa.
Lol.
Legenda, może nie w końcu jakaś ta.
Antylopa.
A, no to jest, no to kosztuje, sto dwadzieścia na
A,
Rysowany diamentami.
rynku kosztuje. Brońka ta. Mmm.
Jeszcze będzie jakiś kolor? Chyba nie, ale mam jeszcze brawo paki.
Jezus, już myślałem, że ty Golda się spierdoliłeś z Emeralda.
O, joj. O, a tutaj kolorek jeszcze wleciał.
No tak było.
O, to chyba mam.
Ładny
Uuu.
No, to mam, to już dawno temu, kurczę, Boże.
O.
Tak mi dawno temu dropnął ten skin. O, Wika.
Całkiem niezły.
Całkiem niezły kwiat. O, jeszcze jeden dało. Mam to też, kurczę. Yy, many.
Lory.
O, na koniec legenda zwykłych paków. O kurde, jaka macha.
Za dużo.
A, min?
No duża, trochę taka, taka, o właśnie oversized trochę, tak oversize taki mam wrażenie, no. Ale do miuta, do kolekcji,
Brzydkie oczy.
Fajne nawet.
Średnio.
no, no i dwadzieścia jeden tych, tutaj powiększony drop może, więc...
Dobra.
O, różowy z pierwszych brawo.
O, fajnego poleciało czy tam chwila.
O, do rewolwera Black Ice.
O kurwa, zaczynamy grubo.
Dropnął mu Black Goldej.
Black Ice'em, wow. Drugi.
A co to jest podwyższony drop?
O!
W sensie to są te z karnetu, nie? Takie, co musisz mieć premium,
Ale gówno.
Ale dziadostwo.
więc no to gówno. To gówienko, no.
Wow, białe kreski.
Gówno, no.
Oj.
O.
O kurczę, ale pięknie.
O.
Ona!
Kona, kona, konam jak otwieram te paczki.
O.
Ona! A nie.
No to pierwszy raz widzę takie coś.
Neonowe sny.
Neonowe sny. Różowy.
Że nie mogę. I Black O, S.
O, to też. A to tego nie mam do niej, ale to użyłam przegrzania, także...
Brzydki.
Nie.
O, Shadow Legacy.
O.
Nie, nie.
Pięknie wygląda.
Cudowny skin.
O, różowy. O, o niemiecki auk. Wow.
Ile?
Shocked. O, okej.
O.
<laughs> Ale fany.
Kolejny biały kres.
Ja pierdolę.
Czemu takie oczka ma?
Jebany piczuter.
No, U W.
Legenda.
O.
Z tego mogą być gówniane same.
O, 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 o.
O Boże. Nie, nie. Uznam, że tego nie było.
Dobrze, nie. To to os jest.
To ta z tego.
Osa.
Z Apexa ta typiara.
Też.
Zapeksa, właśnie.
Współczuję
Watson czy jakoś to chyba.
Watson.
O cholera.
O.
A to clean jest akurat.
No taki, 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 taki,
Brzydki.
Dawid to C.
taki, nie wiem. O.
U.
Nie no, z tych daje nawet, to też ten headgear, co tobie.
Kurwa, może jakiś,
Warli.
Co?
może jakiś Black Ice, co? Tak w sumie, bo
No właśnie, no rewolwera dało tylko i chyba starczy póki co.
No, sobie mało tych Black Eyesów poleciało jak
mi też dało rewolwera przecież jak otwierałem.
Tych Black Eyesów. No właśnie. Grzyb. Nie, to jest... A, nie, grzyb, jo. Gdzieś ślimak w domu na kliniczce. Gdzieś... Oho. Różowy. Gdzieś... O, do Oryksa będę miał, wow.
O!
Wow.
Egida.
Ogers.
Pośmiech, to, to jest ten perka ci daje.
No właśnie, perk. Będę miał, kurde, sprint. Wtedy będę... Oj. Oho. Nieskończony wir. Jeszcze da jakiś? Oj, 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 panowie. O, Ice. Black Ice.
To jest po, to jest podróba Black Ice'ów.
Oj, oje, oj, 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 na koniec chyba nie sypło. Co to jest Void Edge? I różowy na koniec.
O, legenda, tak jak
Legenda na koniec.
Fajne zakończenie.
ostatnio.
Eee, what the fuck is this? I mean...
No, osy ma pełny sobie broń.
Nie wiem, no tak, no sobie użyję, ale czy to jest jakieś niesamowite? No, I mean, overall.
Podsumowanie jest, podsumowanie jest takie, już wam mówię.
O.
Na sto pakietów,
Zwróciło się trzydzieści dziewięć tysięcy sto dziesięć.
na, nie, na sto pakietów z, wydropiło łącznie dwanaście legend i Black Ice'ów.
Damn. Jeszcze Piotruś pójdzie?
dwanaście legend i Black Ice'ów na sto ileś, sto trzy pakiety.
Z czego, trz-, z czego dwie, y, legendy były powtórkami.
Się dobrze otwiera.
No.
Z czego dwie legendy to powtórki.
Nie aż tak źle. Mogło być gorzej, mimo.
Czyli wychodzi na to, że dostałeś na sto pakietów dziesięć legend, znaczy no łącznie dziesięć legend i Black Ice'ów.
No, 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 no.
Czyli gówniane opening.
Wynik? Chujowo.
O, well.
No, totalnie.
Ale mogło być gorzej, jak z moim szczęściem, także...
Rainbow Neon
No oczywiście, że mogło być gorzej.
Także, no.